Pracownicy, wszyscy nauczyciele w naszej szkole przystąpili do akcji strajkowej wobec faktu, że nie doszło do porozumienia central związkowych Związku Nauczycielstwa Polskiego z rządem. Nie zostały spełnione postulaty, wobec tego przystąpiliśmy do strajku. Przystąpili do strajku nauczyciele uczący w naszej szkole zgodnie z zasadami i wytycznymi ustalonymi przez związek. Powołaliśmy komitet strajkowy zgodnie z procedurą i do takiego strajku przystąpiliśmy dzisiaj od godziny 8 rano.
Mamy zapewnione zajęcia opiekuńczo-wychowawcze, ale wiadomo, że w tym wieku dzieci nie wymagają aż takich zajęć opiekuńczo-wychowawczych, wręcz bym powiedziała, że są zdolni do tego, żeby samemu się sobą zaopiekować, tak?
Istotne jest to, żebyśmy pokazali Polsce, że jesteśmy grupą osób rozumnych, myślących, z których nie można, których w ten sposób nie można traktować. A jeżeli chodzi o inne informacje, to bardzo bym prosiła Państwa o udanie się do pani Uli Adamczyk, naszego prezesa oddziału ZNP Skierniewice, która się mieści przy ulicy Senatorskiej. Rodzice wyszli z ukłonem w stosunku do nauczycieli, że zrozumieli całą powagę tej sytuacji, nie przysłali dzieci do szkół. Także nie mamy uczniów ani w tym budynku, budynku B, który nazywamy przy ulicy Kilińskiego, ani nie mamy żadnego ucznia przy ulicy 1 Maja.
Mamy kilkoro dzieci, które są zaopiekowane przez nauczyciela. To są dzieci edukacji wczesnoszkolnej. Natomiast dzieci z klas starszych nie ma nikogo. Również nie ma zajęć na świetlicy. Czekamy na informację. Jeżeli zarząd główny odwoła strajk, strajku nie będzie. Jeżeli nie odwoła, zgodnie z ustaleniami strajk się rozpoczął dzisiaj i trwa aż do odwołania.